Cześć, witajcie w nowym odcinku. Zanim jednak zaczniemy i zaakceptuję nowe osoby na Originie i zaproszę pozostałe, które aktualnie są dostępne do rozgrywki, bo jest niedziela, więc sobie możemy zagrać, to bardzo serdecznie Was zapraszam na serię z unboxingów, chińskich zakupów, bo na przykład w ostatnim odcinku otwieraliśmy coś takiego, coś, co jest bardzo fajne. Nie wiem, czy ten odcinek się już ukazał, jak się nie ukazał, to się ukaże jutro albo pojutrze. Was zapraszam, naprawdę świetna rzecz i różne rzeczy tam ciekawe możecie też zobaczyć, jeśli nie widzicie tej serii. Druga rzecz to jest, zapraszam was na serię z Battlefielda pierwszego, bo gra jest naprawdę świetna. I nie wiem, co więcej powiedzieć. Jest po prostu świetna, genialna. No mi się naprawdę podoba, ale to ja tylko jestem takim fanem Battlefielda tutaj, może nie wszyscy lubią, więc nie wszyscy tak koniecznie muszą, ale was zapraszam, to na pewno. Nie wiem, co otwieramy, może nie otwierajmy tego za 40, nic mi to nie da. No otwierajmy się pakiety sługusów, można ich naotwierać troszeczkę więcej niż zwykle. Dobra, wstecz, po prostu żebym ich miał, tak? Bo gramy sobie jakąś rozgrywkę i patrzę, że nagle mi brakuje, że nie mam kogo dać, tu na gardenie czy gdziekolwiek. A tak to sobie ich nalosuję i niech sobie są. Nie, przepraszam, nie tego, chyba że tu jest pomocny pakiet. Niepospolity przedmiot. Rzadką postać. Ej, to też możemy dać. Tego nie otwieraliśmy. Rzadką postać, jasne, na pewno. Ciekawe, jaką to rzadką postać mogę tu dostać. Ale tu są czerwony miotacz ognia, czerwonawy. I to dobra opcja, dobry pakiet, mi się podoba. Jeszcze jeden. Na jeszcze jeden mnie stać, a potem pakiety sługusów. Fajne, pakiety do personalizacji. Ja się dziwiłem, czemu nie mam broni, bo przecież nie otwieram tych pakietów. No a teraz będę miał. Okej, fajnie, to jeszcze pakiet sługusów, jeden i możemy grać. Pytanie, jaką rozgrywkę dzisiaj? Jaką rozgrywkę? Nie wiem, coś takiego, gdzie jest zawsze mało ludzi i żeby was dużo mogło dołączyć. Spoko sprawa. Czyli robimy tak, przepraszam, daj wstecz, Mati, no człowieku, co ty tu ogarniasz w tej grze? Gra wieloosobowa, tryb mieszany, gnomobomba, suburbinacja. To jest zazwyczaj z tych trzech ostatnich jest najmniej graczy. I nikogo nie ma. Bitwa drużynowa, chcemy grać bitwę drużynową? Wspólnie? No teoretycznie moglibyśmy, choć nie graliśmy jej. Dobra, grajmy bitwę drużynową. I teraz zrobię tak, tutaj Origin, znajomi. Akceptujemy Bartoszka, akceptujemy Cynko.pl, Cytrynkę, Jarek Kiwa, Wojtusia i Wolf Play Games. Także akceptujemy, dajemy w grze i mamy wszystkich, którzy tutaj są. Jest was w piździu dużo. Dajemy zaproś do gry. Zaproś Kubika dałem, to Kubik, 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 Adam, zaproś Burno, zaproś Kubolisz, zaproś, zaproś, zaproś. Jeśli jest jakiś sposób na zaproszenie wszystkich znajomych od razu od strzału, to moglibyście mi dać znać, że taka opcja jest. Przepraszam, bo tu się znowu zaczyna dziać. Ja tylko odpalę Origina i po prostu widzicie.
Zawsze ktoś napisze. Zaproś. Balasy, zaproś. Excelo, zaproś. I teraz jeszcze tych, którzy są w online. Także zaproś. Nie wiem, jeśli kogoś pominąłem, to tylko z tego względu, że tam są jakieś roszady w waszych statusach z online. Przechodzicie w grze i wtedy może was pomina. To jest, wiecie, też takie, no nie da się ogarnąć tego tak, żeby wszystkich zaprosić bez problemu. Możliwe, że kogoś pominąłem. Tego nie możecie mi mieć za złe. A zaproś, zaproś. No, jeszcze trochę, jeszcze Mati trochę. Dociągniesz to. Dasz radę, dasz radę. Jeszcze zostało naprawdę tak mało ludzi. O, wojownik. A nie da się zaprosić do was wszystkich razem, na przykład Ctrl A i prawym zaproś, głupia gra. Siema, siema wszystkim, którzy napisali, naprawdę super. Ale my gramy. Czy chcę grać tą postacią, czy też nie, nie wiem, zagrajmy sobie Chomperem. No, zagrajmy sobie Chomperem. Co wy na to? Yeti pożeraczem dokładnie. Dobra. Mamy tutaj graczy, na pewno ktoś dołączył, jak nie to dopiero dołączy. Jeszcze 3 sloty. To w sumie na tej drużynowym DM-ie to jest tak trochę mało miejsca na nas wszystkich, ale to zmienimy tryb na następny raz. Gdzie jest ten imp, którego tu widziałem? Czekajcie, bo ja muszę ogarnąć, przecież gram przeciwko zombie, dobra, muszę o tym wiedzieć. No i dobrze, zeżrany, tylko że ciut za późno. Come on! Gdzie on jest? No jedz go! Świetnie. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Spicy. Uwaga, jazda do przodu. Pięknie, resp. Pomogę ci. No, i tak się gra. Fajnie, ja mam dzisiaj jakąś fazę z Battlefielda. Naprawdę mi fajnie poszło, szczególnie na tym. Znaczy fajnie się grało. Nie, że fajnie poszło, fajnie się grało. Może niekoniecznie na szturmie, ale na podboju naprawdę genialna gra. A latanie samolotami tam w tym Battlefieldzie to jest fenomen. To jest po prostu cudna rzecz. Coś, czego jeszcze nigdy nie było w żadnym. Ten go zeżarł. Na zdrowie. Troszkę się minąłem z tym wszystkim. Chodź tu. Pięknie. Super. Tam jest następny. Jedz go! No wsuwaj. Pięknie. Ja go zrespię, ja go zrespię, jak nikt mnie nie dojedzie zaraz. Back in the fight! Widzicie, tylko moja drużyna dołączyła, już rośliny wygrywają. Już to jest fenomen. To się dzieje po prostu. Robimy tutaj bajzel totalny. Nie, są miejsca w rozgrywce, więc jak ktoś będzie chciał dołączyć do mnie, to będzie miał miejsce. Trochę, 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 trochę w prawo, nie wiem. Chodź tu. Widziałem cię. Widziałem cię i zaraz cię dopadnę. Idę po twoich plecach. Gdzie on jest? Pięknie! Super.
Jedz go! Dawaj dwójkę, już się dopadnę, stary. Że możesz uciekać? Otóż nie możesz. <laughs> Ale burdel ładny. To jest to bałagan. Panie, ej, tym chyba jeszcze nie zginąłem. Ja nie wiem, kiedy zginąłem teraz tym Yeti. Jeszcze mnie ktoś utłukł, czy nie? Czy się nikomu nie udało? Na razie mi się wydaje, że się nikomu nie udało. Jak tam? Nie wiem, to nie jest pokazane. Super, fajnie, też was widzę. Wszystkich pozdrawiam, którzy tutaj są. Już tak czytałem zawsze wasze niki, ale to... Chodź, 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 chodź. Nie cofaj się, to nie jest wskazane. Spicy and delicious. No w końcu musiałem paść, to przecież było nieuniknione. Tak już jestem głodny, nie jadłem obiadu, jest które? 14, nie jadłem obiadu i od rana nagrywam odcinki różne, bo jest akurat niedziela i nikogo nie mam w domu i fajnie się nagrywa i nikogo nie mam w domu, bo mogę krzyczeć! I nikt mi nie powie, że mam siedzieć po cichu. I to jest na pewno dobra sprawa. Nagrałem unboxingi, nagrałem Battlefieldy, nagrałem teraz Planta, nagrałem... Co jeszcze nagrałem? Nic, Planty. Obduction nie będzie nagrywane, bo nie chce mi się w to grać. Taka sobie jest ta gra, naprawdę taka biedna lekko. Najbardziej mi się podoba to. Kosztowało to 8 dolców, czyli około 30 zł i naprawdę fajna sprawa. Genialna, mi się podoba mega. Bombastycznie, bombowe statystyki, sklep z naklejkami. Weźmy, otwórzmy sobie znowu ten pakiet, który zacząłem lubić, ten za 15, bo są skiny do broni. Niepospolity. Wściekłe różowe płomienie, bum! Okej. Bardzo rzadkie. Niepospolity, pan opiekacz jest niepospolity. Mi się wydaje, że... Czy jednego dostałem, to chyba faktycznie. Tajemna mroczna maska. Fajnie. Przepraszam, dostawać takie rzeczy. Cubic Demo. Może byśmy pograli w Battlefielda wspólnie, co wy na to? Ja uważam, że to nie jest taki głupi pomysł. Uważam, że to jest całkiem spoko sprawa. Input $5. Lądowanie na Księżycu. Dawaj, bitwa drużynowa. Zróbmy to. Tak jak należy. A należy to zrobić w postaci chociażby tego kapitana. Nikt nie powiedział, że nie. Jestem jak najbardziej za. Bo go lubię, dlatego nim gram, no. Hej. Hej. Kotel, cała drużyna u mnie. Świetnie, już mamy zapchany team. Czy zapchaną rozgrywkę. Na następną rozgrywkę weźmiemy w jakimś innym trybie, żeby więcej osób mogło dołączyć. Ale to będzie następna rozgrywka. Cześć, nie, przepraszam, bardzo proszę, zapraszam, posuńcie się, jedziemy do przodu. Space Z. Co to znaczy, że Space Z? Chodź tu.
Mógłby ktoś po nim strzelać tak, <laughs> żebym ja nie doznał, co to było w ogóle. Eurofighter, ale też dostałem zemstę z zagrobu, co nie jest głupią sprawą. Pojawmy się. Zemsta z zagrobu jest jak najbardziej w porządku, bo wiecie, z zagrobu, to takie niesamowite, takie wow, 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 jak on to zrobił, no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. Teraz muszę się skupić, bo muszę atakować rośliny, a ja mam z tym problem. Jak zmieniam team, to później nie wiem, po kim mam strzelać. Padł, ale tylko asystę dostałem. Nie tutaj, tylko tutaj. No bez jaj. Niczym nie trafiłem w tą pomarańczę, dostałem przynajmniej asystę, bo nie wiem. Masakra, ale sobie radzą fajnie. Czekajcie, tak żebym w ogóle jakkolwiek tutaj przeżył, a tak tam jest, o ho ho. No i nie mów, że przeżyłeś. Chodź tu. No. Myślałem. Czekaj, gdzie jesteś? Przeszedł. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Tutaj są rośliny, zaraz beczkę tylko uruchomię. Bum! Beczka jak najbardziej efektywna. Super, udało się. Posuń ta się, trójkę uruchamiam zaraz. Gdzie jesteś? Chomper, gdzie jesteś? Możesz tylko próbować to zjeść, ale tego nie zjesz, bo jestem w armacie. <laughs> I to było coś dobrego, naprawdę. Doskonale prowadzimy. No raczej, no ja rozumiem, no mam nadzieję, że prowadzimy, jakby inaczej. To jest po prostu do przodu. To też tu było zawsze, ja mam jakieś zaniki pamięci ostatnio. Uświadomiliście mnie, że widzę coś nowego, co było od zawsze w tej grze. Takie chodzi o takie kolumny. Znaczy w takie posągi. Przepraszam, dawaj trójkę, bo tu zginę. Dlaczego ta beczka, gdy ja ginę, ona nie wybucha? Przecież mnie atakują, tak? To powinna dostać jakiegoś zapłonu i tak wybuchnąć. Jeszcze z czapkę zgubiłem moją fajną. Co się stało z moją czapką? Co ja mam teraz powiedzieć? Niesprawiedliwe to jest. Po prostu tak jest. Nie, nie macie pojęcia, jak bardzo. Jeszcze ktoś krzyczy w tych... Ja pierdziut. A ta kula coś robi, tutaj mogę ją przesunąć, jakkolwiek w ogóle tak bardzo rzadko tutaj na tej mapie byłem w środku, wewnątrz. A tyle już się nagrałem w tą grę, że to jest niepojęte. To jest po prostu niepojęte. Nie wiem. Niepojęte. Niepojęta sprawa. Tam idzie pomarańcz, którą zaraz ubiję. Dostała 22 i pewnie to poczuła. Znowu dostała 2, ale mam dzisiaj celność. Jeszcze raz. No i w końcu pięknie.
Ty, stary pieronie zielony, dlaczego ty tak biegasz szybko? Działo gruszkowe, no i co z tego, Angelum? Pojawmy się i zobaczmy, dokąd nas to zaprowadzi. Dokąd? 40 to nie 50. Bierzcie się do roboty. No ja rozumiem. Zaraz, stary. Wpadłem na pewien pomysł, żeby robić sobie na przykład codziennie odcinki z plantów, ale robić te odcinki odcinkami krótszymi, takimi 15-minutowymi, ale wtedy będą codziennie, nie? Bo tak, po prostu. I byłoby fajnie, mi się wydaje. Co o tym sądzicie? Ja myślę, że dobry pomysł. Się na mnie uparli we czterech? Wow, brawo! Zabiliście Matiego, no. Jak to tak? Nie fair. Jeszcze to przegramy, 48 do 45 jest, no bez kitu. Musiałoby się wydarzyć jakieś niesamowite rzeczy, ale chyba wtopiliśmy, rośliny zwyciężyły. Dobra, to tak jak mówię, tak też zrobię. Odcinki będą odcinkami krótszymi, po na przykład dwa meczyki w krótszej rozgrywce. I nie wiem, no może będziecie źli z tego powodu, ale za to mogę obiecać, że będą codziennie, bo na przykład nagram ich więcej i to jest dobry pomysł. Nie dostałem za nic odznaczenia. Ta gra jest niefajna, niewdzięczna i to nie jest super. Oprócz tego, że masz czapkę, to pozostałe elementy mi się nie podobają. W tej grze w sensie. Dobra, wejdźmy, wróćmy na podwórko, zmieńmy na pewno tryb na kolejny odcinek, żeby więcej osób mogło pograć. Tymczasem mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam na otwieranie chińskich przesyłek, na Battlefielda pierwszego i na inne serie, które trwają na moim kanale. Warto obejrzeć, bo nie samymi plantami żyje ten kanał. I to tyle. I powiedzcie swoim znajomym, żeby zasubskrybowali. Trzymajcie się, cześć.